Peak Design Cuff. Ostatnio zakupiłem sobie tą opaskę do swojego aparatu i pomyślałem, może zrobię giveaway z okazji pierwszego 1000, który już osiągnąłem chwilkę temu. Postanowiłem, że jedna osoba z Was otrzyma taką opaskę w dowolnym kolorze. O tym, co trzeba zrobić, aby zdobyć taką smyczkę, powiem za chwilę. Peak Design Cuff to niewielka smycz, którą zakładacie na nadgarstek i tutaj podczepiacie swój ulubiony sprzęt, czy to kamera, czy aparat, czy telefon, albo kamera sportowa, a gdy w danym momencie nie macie podczepionego sprzętu, możecie tą smycz zawinąć i nosicie ją jak bransoletkę. Ta smyczka, jak wszystkie produkty Peak Design, ma dożywotnią gwarancję, więc cokolwiek by się z nią nie stało, wystarczy, że napiszecie do Peak Design i albo wam ją wymienią, albo naprawią. W zestawie oprócz smyczy dostajecie dwie kotwiczki oraz etui, pokrowiec na tą smycz. Fajne jest to, że możecie ją luźno nosić na nadgarstku, a w momencie, gdy wypadłby wam sprzęt, który jest podpięty pod tą smycz, to ona automatycznie zaciska się na nadgarstku, więc daje to dodatkowy komfort podczas pracy. No i wytrzymałość tego to jest 90 kg. Moim zdaniem jest to super akcesorium od Peak Design, które daje taki komfort podczas używania sprzętu, no i to bezpieczeństwo w głowie, że jak ci wypadnie sprzęt za kilka, kilkanaście tysięcy, to się nie roztrzaska o podłoże. A co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tym giveawayu? Po pierwsze, należy subskrybować kanał, po drugie, zostawić łapkę w górę pod tym filmem, po trzecie, obserwować mnie na Instagramie, na którego wrzucam aktualizacje oraz informacje wcześniej o tym, co będę nagrywał albo jaki sprzęt aktualnie testuję. Link do mojego konta na Instagramie zostawiam w opisie do tego filmu, a tutaj widzicie nazwę. No i czwarta rzecz, napisać w komentarzu zdjęcia albo filmy. Wtedy będę wiedział, czy więcej nagrywacie, czy więcej robicie zdjęć. Dzięki temu w przyszłości będę mógł robić lepsze filmy, które mogą być bardziej dopasowane do waszych potrzeb. Giveaway trwa do 6 grudnia, więc tego dnia wybiorę jeden komentarz. Oczywiście może być on bardziej kreatywny niż tylko jedno słowo i do tej osoby wyślę Peak Design Cuff. Myślę, że to będzie fajny prezent mikołajkowy albo na święta. A jeśli macie co do tego akcesorium jakieś pytania, to jak zawsze piszcie na dole w komentarzach. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego.